Jak będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani. Słowo, którym dzisiaj się modlę, to grzebanie. Chodzi oczywiście o pochówek. Kiedy sprawdziłem słowo w oryginale, to rzeczywiście chodzi o tę czynność pochowania kogoś, kto zmarł. I Jezusowi w dzisiejszej Ewangelii chyba tak, słuchajcie, siedząc nad tym słowem, zrozumiałem, że nie chodzi o to, że żeby nas odwodzić od uczynku miłosierdzia, czyli pochowania tych, którzy umarli, pogrzebania tych, którzy umarli, ale to raczej chodzi o taką tendencję do siedzenia na cmentarzu. Zobaczcie, ile, ile w życiu mamy takich momentów, że moglibyśmy pójść dalej, ale zatrzymujemy się na tym, co umarło w naszym życiu, czy to na jakichś planach, marzeniach. Czasami jest to związane ze śmiercią bliskich osób, że my nie potrafimy pójść dalej, ale siedzimy na cmentarzu, nie wychodzimy z cmentarza. Po prostu cmentarz staje się naszym środowiskiem życia. I o to chodzi, że my po prostu nie potrafimy pójść za Chrystusem, nie potrafimy popatrzeć w przyszłość, tylko jesteśmy po prostu tą sytuacją, która nas spotkała, uwięzieni na cmentarzu. Nie doszło do. Pochowania czegoś, odprawienia nabożeństwa, mówiąc dosłownie i w przenośni, bo tak jak mówię, może to dotyczyć też zmarłych osób bliskich, gdzie ktoś wchodzi w taki stan depresyjny po, po śmierci kogoś bliskiego, że nie potrafi przeżyć żałoby i pójść dalej, tylko właśnie zostaje już na cmentarzu. Czy też w wyniku jakichś naszych porażek życiowych potrafimy zostać na tym cmentarzu i nie potrafimy za, wyjść za jego bramę. Po prostu. Jesteśmy tam permanentnie, nieustannie i nie jesteśmy zobaczyć w stanie nic, co Bóg nam kładzie jak na tacy, byśmy mogli pójść za nim i żyć. Tylko miejscem naszego mieszkania staje się cmentarz. Tego pan Jezus dla nas nie chce, dlatego słuchajcie, nawet jeśli trzeba coś pogrzebać, to trzeba pogrzebać odprawić w cudzysłowie nabożeństwo. I pójść dalej za Chrystusem. Nie oglądać się na ten cmentarz, tylko ruszyć do przodu. Niech nas na tę drogę błogosławi szczerze, Bóg wszechmogący Ojciec i Syni Duch Święty. Amen. A dzisiaj kochani, siódme urodziny radia, więc zapraszam Was od ósmej przez cały dzień różne atrakcje na antenie, w tym o osiemnastej koncert zespołu Play and Pray. Mnóstwo, mnóstwo atrakcji. Bądźcie z nami od samego rana na antenie Radio Profeto. Będzie nam, będzie nam bardzo, bardzo miło. Do usłyszenia i do zobaczenia jutro. Zostańcie z Bogiem.